Cześć, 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 tutaj Syrion, witam Was w tym nowym materiale. Będzie to krótkie ogłoszenie, a mianowicie tak jak wcześniej zapowiadałem, czy to we wcześniejszym materiale, czy przy okazji postów na Facebooku, mam dla Was małą ofertę, będą to pająki na sprzedaż. Oczywiście takim cudownym rodzynkiem, którym zostałem uszczęśliwiony na Wielkanoc, tak jak mówiłem wcześniej, są to młode Peirminia. A dodatkowo sprzedaję kilka tam maluchów z mojej hodowli. Oczywiście nie martwcie się, nie odchodzę całkowicie od pająków, chciałbym troszkę po prostu ich mieć mniej. Przy okazji zrobi mi się miejsce na jakieś większe samice, więc może albo coś kupię, albo się zamienię. Tak czy inaczej potrzebuję troszkę więcej miejsca, ale nie ma powodów do obaw, filmiki nadal będą się pojawiały i nadal chętnie słucham Waszych sugestii, co byście chcieli obejrzeć. Może teraz jakiś poradnik bym zrobił, już dawno poradnika nie było, także śmiało, czy to na Facebooku, czy tutaj na YouTubie, możecie mi takie sugestie robić. Zresztą co jakiś czas na Facebooku ogłaszam ankiety i staram się później wcielać je w życie. Link do oferty na arachnea.org oczywiście znajdziecie pod tym filmikiem. Za kilka godzin powinien pojawić się także kolejny link do TCP, czyli terrarium.com.pl, tam także się ogłoszę. Dodatkowo przy okazji, prawda, tej sprzedaży i tego, że zostałem tak uszczęśliwiony przez moją samiczkę, chciałbym ogłosić taki mini, mini konkursik, mianowicie każda osoba, która pod tym filmikiem napisze mi komentarz z liczbą, a oczywiście liczba będzie oznaczała ilość młodych z kokonu, które przeszły na L1, uzyska ode mnie w nagrodę dwa małe osobniki, dwie małe irminie. To będzie taka moja nagroda <clears throat> dla takiej osoby, przepraszam, która trafnie wytypuje. Oczywiście ja opłacam wysyłkę i tak dalej, i tak dalej, standardowo jak przy moich konkursach. Także śmiało piszcie cyferki, nie będę nic podpowiadał, poczytajcie opisy, ile tych młodych z kokonu może być, jakieś tam zdjęcia na Facebooku także publikowałem, także tym także możecie się zasugerować. Ja przyznam szczerze, że <laughs> jeszcze nie wiem, ile ich wszystkich jest. W chwili obecnej organizuję kliszówki dla nich, no i po prostu je będę później przerzucał tych kliszówek, <laughs> jakie będę miał i jakie podliczę, to będę znał wynik. Ale możecie śmiało pisać. Powiedzmy, że ten mini konkursik będzie ważny przez tydzień, czyli jak dzisiaj mamy poniedziałek, <clears throat> to do następnego poniedziałku można swoje typy zostawiać i gdy one przejdą już na L1, to je po prostu podliczę, podam do publicznej wiadomości, ile ich jest. No i osoby, które trafnie wytypują wyniki, może być ich kilka, no bo przecież jak będziemy się powtarzać, to będzie kilka, prawda, zwycięzców. To dostają, przypomnę, dwa osobniki ode mnie. No i oczywiście, jeżeli chodzi o uporządkowanie, to jedna osoba może tylko jeden raz typować, tak? Czyli zastanówcie się, jaką liczbę podacie. Jedna osoba, jeden typ.
Cóż więcej mogę tutaj powiedzieć? Odnośnie wysyłki chciałbym wyraźnie zaznaczyć, że biorę pełną odpowiedzialność za nią. Między innymi dlatego też wysyłam paczki tylko poniedziałki i wtorki. Chciałbym, żeby zwierzaki dotarły żywe do każdego kupującego. I także bardzo wyraźnie zaznaczam, że nie wysyłam paczek za pobraniem. No już parę osób mnie o to pytało. No ludzie, co jest z wami? No nie wysyła się paczek z <laughs> żywymi zwierzętami, w tym przypadku pająkami, za pobraniem. No przecież jak ktoś tej paczki nie odbierze, no to kurczę, no to to wraca. No i wraca zazwyczaj martwe. No co jest z wami, ludzie? No myślcie przed zadawaniem pytań. Także przypominam, nie wysyłam za pobraniem, nie ma takiej opcji. Oczywiście całą sprzedaż firmuję <laughs> swoim nickiem Syrion, tak jak mnie znacie tutaj z YouTube'a. Będę starał się, żeby każdy był zadowolony i nie chcę żadnych tam niemiłych sytuacji. Mam nadzieję, że takich nie będzie. Także to tyle, co chciałem ogłosić. <laughs> Także zajrzyjcie do oferty, <laughs> nawet jeśli nie chcecie nic kupić, po prostu obejrzyjcie.